Black Myth Wukong to obecnie najbardziej wyczekiwana gra na Steamie. Na ten moment ponad pięćset tysięcy użytkowników dodało sobie tę grę na listę życzeń, co patrząc na wynik Silksonga z drugiego miejsca robi ogromne wrażenie. I szczerze mówiąc, trochę mnie to dziwi. Mamy tutaj mało doświadczone studio, którego jedynym wcześniejszym projektem było Art of War Red Tides, czyli taka darmowa strategia multiplayer, która wyszła w dwa tysiące szesnastym roku na P C i mobilki. Jak więc doszło do tego, że w sumie praktycznie nieznani nikomu deweloperzy przygotowali prawdopodobny hit, w którego chce zagrać aż tak wielu graczy? Na pewno pierwsze zapowiedzi Wukonga zaciekawiły wszystkich oprawą wizualną. Gra wyglądała na materiałach fenomenalnie, a teraz wygląda jeszcze lepiej, gdy przeszła nawet na silnik Unreal pięć. Ale co też równie ważne, ukazała nam całkiem ciekawy i niecodzienny dla nas setting inspirowany klasyczną chińską powieścią Wędrówka na Zachód. Z pierwszych fragmentów gameplayu wiele osób wydedukowało, że ma to być soulslike, a że jest to chyba obecnie jeden z najpopularniejszych gatunków gier, no to zainteresowanie nie malało. Niby soulslike w świetnym settingu. Czego można chcieć więcej? Oczywiście o tym, czy gra faktycznie jest soulslike'iem, za chwilę pogadamy, bo tak naprawdę jest to jeden z potencjalnych problemów, jaki jawi mi się przy tym tytule. No i mimo, że ja również czekam na Wukonga dość mocno, zwłaszcza po tym sezonie ogórkowym, jaki teraz mamy, to odnoszę wrażenie, że wszyscy możemy się tutaj po prostu trochę zawieść. Mam nadzieję, że się mylę, ale już wam tłumaczę, o co mi chodzi. Nie bójcie się jednak, nie zabraknie też pozytywnych aspektów i oczywiście zachęcam was do pozostawienia komentarza i napisania, co wy uważacie w tym temacie. Ale jednak na start to, co chyba budzi najwięcej wątpliwości. Czy Black Myth Wukong to jest soulslike? Wygląda na to, że nie do końca. Na szczęście twórcy zorientowali się, że gracze chyba zbyt pośpiesznie skategoryzowali tę produkcję i sami zaczęli mówić głośno, że to nie jest typowy soulslike. Problem jest jednak taki, że Wukong na pierwszy rzut oka wygląda jak soulslike, co może wprowadzić ludzi w błąd. Nawet wyniki mojej ankiety, co prawda na bardzo małej próbce, ale dziękuję wszystkim, którzy odpowiedzieli, pokazują, że nie każdy rozumie, czym Wukong ma być. Nie do końca wiadomo też, czego dokładnie się spodziewać, jeśli nie Souls-like'a, ale deweloperzy najchętniej używają określenia R P G akcji. Gra nie będzie miała poziomu trudności i znajdziemy w niej kapliczki na miarę ognisk z Dark Soulsów oraz oczywiście epickie walki z bossami. Ale za to nie ma tutaj elementu utraty doświadczenia po śmierci i postać rozwija się poprzez ulepszanie umiejętności na drzewku rozwoju. Lokacje są też znacznie bardziej liniowe i raczej nie uświadczymy tej fenomenalnej interlokacyjności rodem z Dark Soulsów jeden czy Bloodborne'a. Nawet pod względem poziomu trudności nie jest to raczej ta sama poprzeczka co w typowym Souls-like'u. Sami więc widzicie, że jest to dziwna mieszanka. I czemu to jest problem, zapytacie? Przecież nie każda gra musi być Souls-like'iem, prawda? No pewnie, że nie, ale na sto procent część graczy tego się właśnie spodziewa, zwłaszcza że zainteresowanie jest tak ogromne. No i takiego klasycznego Souls-like'a tutaj ci ludzie nie dostaną, co niestety może być dla niektórych zawodem. Wydaje mi się też, że nie wszystkie elementy tej gry tak naprawdę mogą do siebie pasować. Ale tak więc omówmy sobie najważniejsze mechaniki Wukonga, które mogą budzić pewne wątpliwości i mogą, choć wcale nie muszą, nas zawieść.
Moją największą obawą w przypadku Wukonga są projekty lokacji. Wiemy już, że te będą liniowe i nie uświadczymy tutaj otwartego świata. To samo w sobie nie jest niczym złym i nawet w takim Elden Ringu miałem co do tego elementu mieszane odczucia. Ale tutaj nie chodzi dokładnie o to, czy świat będzie otwarty, czy też nie, tylko o to, czy ten liniowy będzie wystarczająco interesujący, angażujący i wynagradzający. Jednym z największych plusów pierwszych Dark Soulsów było to, w jak wspaniały sposób lokacje były ze sobą połączone, mimo że na pierwszy rzut oka gra mogła wydawać się liniowa. To też nagradzanie gracza za chęć do eksploracji poprzez oczywiście dodatkowe dusze, ale także ciekawe przedmioty, czy nawet materiały do upgrade'ów broni. Nie jesteśmy karani za brak eksploracji, ale ciekawość tak naprawdę może ułatwić nam nawet grę. W Wukongu możemy tego w ogóle nie doświadczyć, bo ewidentnie twórcy poszli tutaj w stronę Stellar Blade czy Wo Long Fallen Dynasty. I czy to jakiś szczególny problem? Obie produkcje udowodniły, że przecież nie każda gra musi być typowym Souls-like'iem. Zresztą nawet bardzo dobre Lies of P było mocno liniowe i miało postawione takie leniwe, niewidzialne ściany, których ponoć ma nie brakować też właśnie w Wukongu. I wiecie co? Liniowy świat sam w sobie nie musi być problemem, ale brak satysfakcjonującej eksploracji, prowadzenie gracza za rękę od bossa do bossa może spotkać się ze złym odbiorem, zwłaszcza ze strony graczy, którzy oczekują Souls-like'a, bo nawet liniowa gra może być bardzo ciekawa do zwiedzania. Niestety z pierwszych wrażeń można wywnioskować, że ta gra raczej prowadzi gracza bezpiecznie w konkretnym kierunku i ciężko się tutaj zgubić. Jeśli o mnie chodzi osobiście, to jest to element, który dość mocno zmienia mi odbiór tego typu gry, więc obstawiam, że podobnie może być z Wukongiem. Eksploracja w Dark Soulsach jedynce stoi dla mnie takimi elementami zaciągniętymi z Metroidvanii. Mamy Firelink Shrine'a, który jest hubem, do którego tak naprawdę prowadzi wiele dróg i połączeń, których się nawet nie spodziewamy. Ich odkrywanie sprawiało mi masę frajdy i dlatego też lubię ogólnie gatunek Metroidvanii, dlatego brak takich elementów w Lies of P czy Stellar Blade był dla mnie mocno odczuwalny. Ale jeśli mocną stroną gry nie będzie eksploracja, to musi być to coś innego, prawda? Wydaje się więc, że jednym z najważniejszych elementów Wukonga będą walki z bossami. Według pierwszych gameplayów i wrażeń dziennikarzy dużych przeciwników jest w tej grze naprawdę sporo. Bossów ma być aż osiemdziesiąt. I tutaj pojawić się mogą kolejne wątpliwości. O ile design bossów, który pokazano do tej pory, może się podobać, przeciwnicy są różni, zarówno wizualnie, jak i mechanicznie, tak można zastanawiać się, czy ci pozostali, których nie pokazano, również będą robili takie wrażenie. Czy bossowie nie będą odtwórczy? Czy każdy z nich będzie wyzwaniem, czy też spora część będzie tylko chwilową przeszkodą, o której zaraz zapomnimy. Na ten moment oczywiście na te pytania nie jesteśmy w stanie poznać odpowiedzi, ale wydaje mi się, że moje obawy mogą być słuszne. Boję się, że twórcy poszli tutaj w ilość, a nie jakość. Trzeba jednak przyznać, że większość walk, które pokazano do tej pory, Nie wygląda wcale źle. Przede wszystkim zobaczyliśmy różnych przeciwników i wydawać się mogło, że ci będą wymagać od nas różnego podejścia. Ale w tej kwestii martwić mogą nas jeszcze dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest poziom trudności. Potyczki wyglądają na dość proste, jeśli mam być tak z wami zupełnie szczery. Na przykład przeciwnicy zostawiają bardzo duże okno na zadanie obrażeń, a ich ataki wydają się dość czytelne. Boję się, że zabraknie tutaj walk godnych zapamiętania. Straszliwie na tych pokazanych gameplayach irytowało mnie też to, że w wielu momentach w ogóle nie było czuć ciosu uderzeń. Na pewno też to widzicie, ale ja jestem jakoś na to wyczulony i źle to dla mnie wygląda, gdy wykonujemy jakieś combo, a boss nie reaguje i wizualnie to wygląda, jakbyśmy walili dosłownie w jakiś pusty karton. Najdziwniejsze jest to, że na przykład są sytuacje, w których wygląda to zupełnie inaczej, bo pokazana została walka z wielkim wilkiem i gdy podpalimy jego sierść, no to ten ma specjalną animację, żeby to podpalenie na sobie ugasić. Więc teraz pytanie, czy takie rzeczy zostaną dopracowane, czy zostaną już w takiej niedorobionej formie i część ataków będzie miała fajne interakcje, a część będzie tylko pustymi animacjami. Zobaczymy w pełnej wersji gry. Jeśli chodzi o walkę, to na plus na pewno trzeba wspomnieć o ciekawej mechanice zmiany pokonanego wcześniej wroga. Dzięki temu podczas walki możemy skorzystać z zupełnie innych mechanik niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Fajna rzecz na odświeżenie nieco zabawy i zobaczymy, jak faktycznie sprawdzi się w rozgrywce i czy w ogóle będzie jakkolwiek przydatna. Co więcej, sama walka prezentuje się dynamicznie i w większości przypadków widowiskowo. Widać tutaj, że twórcy oddają też sporo narzędzi do walki i będziemy mogli korzystać z różnych form czarów i bitewnych poz, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi podczas faktycznych potyczek. Czy będą to rzeczy przydatne i ciekawe, czy raczej staną się zbędną ciekawostką. I mimo że mam do walki pewne uwagi, to nie wydaje mi się, żeby pod tym względem miało być tragicznie. Pytanie tutaj jest proste. Jak dopracowane i płynne będą animacje i czy bossowie będą faktycznie różnorodni? Jeśli będzie pod tym względem dobrze, to gra na pewno sporo zyska, skoro wiemy, że ma być liniowa i cechować się będzie dużą ilością walk z bossami. Twórcy tak naprawdę nie mają tutaj za bardzo wyjścia i muszą postawić na niesamowite walki z przeciwnikami, skoro świat i eksploracja mają być nudne. No i pozostaje jeszcze kwestia dość istotna, czyli elementy R P G, w tym rozwój postaci i ekwipunek. Wiemy, że w grze doświadczenie będziemy zdobywać w klasyczny sposób i nie stracimy niczego po śmierci. Jestem przekonany, że będzie to rzecz, która umknęła w zapowiedziach wielu graczom i która może wywołać nawet sporo kontrowersji. W taki sposób tak naprawdę zabiera się dodatkowy element wyzwania, którym była utrata tych nieraz jakże cennych run, dusz czy czegokolwiek w tym stylu. Jakoś powiem wam szczerze, nie do końca jestem przekonany taką zmianą. Być może okaże się to totalnie bez znaczenia i twórcy chcą, abyśmy mogli swobodnie i bez przeszkód rozwijać postać, żeby faktycznie zawalczyć z tymi osiemdziesięcioma bossami, ale jakoś nie jestem przekonany. Do dziś pamiętam pierwsze przejścia Dark Soulsów, gdzie szło się z ogromną ilością dusz i modliło się dosłownie, żeby za kolejnym zakrętem było jakieś ognisko. Tutaj o takim czymś trzeba będzie po prostu zapomnieć. Co więcej, przedmioty będą miały też swoją rzadkość i odpowiednie kolorki, abyśmy wiedzieli, co jest bardziej wartościowe, a co mniej, więc boję się, że część nagród będzie po prostu śmieciowa. Soulsy potrafią zaskoczyć i odkrywanie nowych przedmiotów jest integralną częścią gry, A tutaj może być to mało satysfakcjonujące. Mamy też dostać takie typowe drzewko umiejętności z trzema różnymi ścieżkami rozwoju, ale co ciekawe, będziemy mogli je zresetować w dowolnej chwili, żeby dostosować się do wybranego wroga. Ciekaw więc jestem, jak bardzo będziemy tutaj mogli faktycznie swobodnie i ciekawie rozwijać swoją postać i mam nadzieję, że te umiejętności z drzewka rozwoju też nie okażą się jakieś śmieciowe, typu zadaj więcej obrażeń od ognia, ale faktycznie zmienią sposób walki. Chciałbym powiedzieć, że jestem tutaj bardziej optymistycznie nastawiony, no bo jeśli chodzi o takie narzędzia do walki, które dostajemy, to na pokazanych materiałach nie wyglądało to źle, ale tak naprawdę jeśli zbierzemy to sobie w całość, to jakoś nie bardzo mi się to zgrywa. Liniowy świat, mało satysfakcjonująca eksploracja i chyba prosty rozwój postaci mogą sprawić, że jedynie walki z bossami będą się tutaj wyróżniać. Czy jest więc tutaj o co się martwić? Tak jak mówię, dużo będzie zależało po prostu od podejścia. Jeżeli przyjdą gracze Souls-like'ów i nie będą wiedzieć, czym tak naprawdę ma być Wukong, no to mogą się ostro przejechać. Ale na sam koniec, jeśli chodzi o jeszcze elementy, które mogą nie wypalić, to myślę, że nawet jeśli wszystko się uda, to całość może zrujnować po prostu optymalizacja. Gra wygląda świetnie, ma niesamowite elementy cząsteczkowe i wszelkiego rodzaju efekty. Wiemy, że powstaje na silniku Unreal pięć, umówmy się szczerze, prezentuje się naprawdę zjawiskowo. W minimalnych wymaganiach znajdziemy G T X tysiąc sześćdziesiąt, a w zalecanych R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. Są to raczej karty na, ze średniej półki albo może i nawet z niskiej, jeśli chodzi o G T X tysiąc sześćdziesiąt. I ciekaw jestem, jak faktycznie poradzą sobie z Wukongiem. Pamiętam zresztą Wulonga, który w wymaganiach ma też R T X dwa tysiące sześćdziesiąt i pamiętam też, jak wielkie problemy miała ta gra z optymalizacją, a nie ma co ukrywać, wyglądała znacznie gorzej niż Wukong. Oczywiście nie da się powiedzieć teraz, jak faktycznie będzie to wyglądało na premierę, ale no doskonale wiemy, jak wygląda to w obecnych czasach i jak niewiele produkcji jest pod tym względem dopracowanych. No i w momencie, gdy mamy mieć dynamiczną grę, to jednak ta optymalizacja będzie grała tutaj kluczową rolę. Szczerze mam nadzieję, że to się nie wydarzy, ale będę mocno zawiedziony, gdy wszystkie moje obawy okażą się nieprawdziwe, a zawiedzie tylko optymalizacja. Jak widzicie, mimo że mam pewne wątpliwości i jestem przekonany, że część graczy może mieć zły odbiór ze względu na niezrozumienie, czym ma być Wukong, to wciąż wydaje mi się, że może być to bardzo dobra produkcja. Podobnie jak Lies of P czy też Stellar Blade, takie gry mogą po prostu czerpać niektóre elementy Souls-like'ów, a pozostałe rzeczy robić po swojemu. Ważne jednak, aby te były po prostu dopracowane, a gracze wiedzieli, z jaką produkcją mają do czynienia. Jeżeli gra ma stać walkami z bossami, no to trzeba to doprecyzować i nie można sprawić, żeby gracze uwierzyli w to, że eksploracja będzie tutaj na miarę Dark Soulsów czy jakichkolwiek innych gier tego typu. Czy Wukong okaże się więc światowym hitem? Nie wiem, bo w tym przypadku wszystko może się zdarzyć, ale jedno cieszy mnie najbardziej. Wszystko wskazuje na to, że w sensownej cenie dostaniemy pełny produkt z ciekawym settingiem i pomysłem na siebie. Zainteresowanie jest ogromne i życzę twórcom, aby udało się spełnić oczekiwania graczy. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, czy czekacie na Black Myth Wukong. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.